Henryk Gil. Dusza narodu. Ludzie są dobrzy i źli zarazem. Sterylne dusze worem na grzechy, syte koryto szczytem ich marzeń, predyspozycje schodzą pod strzechy. Wulgarna mowa wdziera się wszędzie, dziś prymitywizm jak ziarno sieją. Ach, co to będzie? Ach, co to będzie, kiedy z powagi szuje się śmieją? Czy pogranicze ma rację bytu? Kiedy się faszyzm do życia budzi, nieudacznicy prą do zaszczytów. Kto w nich zapędy władzy ostudzi? Z duszy narodu niech złość wypłynie, ta pozytywna, co zawiść zgniata, by zgoda kwitła w cichej dolinie, jako wzór godny dla reszty świata. Czytał Bogdan Dmowski.